Dobra, siemano widzowie, z tej strony ja. Nie wiem, jak miałem na nazwę kanału, bo założyłem nowy, już nie pamiętam w sumie, ale dzisiaj będziemy skakać z tego. Tu wylatujemy, tu lądujemy. Mam nadzieję, że wszystko mi wyjdzie, bo no będziemy nagrywać, dopóki nie dolecę do tego. No, będzie mój kameraman mnie nagrywał, a ja będę skakał. Dzisiaj skaczę górolem, bo BMX rozwalony jest. Więc lecimy na pierwszą próbę oto moim rowerem. Dobra, siema widzowie, po skoku, jak widzieliście, zrobiliśmy złe wybicie i lądowanie, ponieważ było źle uklepane i zobaczcie, jak się rozwaliło. Tak samo lądowanie. Tu żem wylądował, widać ślad i się rozwaliło. Więc my będziemy to robić, ale wy tego nie będziecie widzieć, bo to będzie już za długie. I widzimy się za chwilę.
5 minutes later.
Dobra, już jesteśmy. Jak widzicie, już to uklepaliśmy bardzo dobrze. Jest git zrobione. Tak jak i lądowanie. Pięknie tu uklepaliśmy, zrobiliśmy. Teraz będę podchodził do trzeciej. Nie, już nie. No, drugiej próby będę podchodził. Więc widzimy się. No! Dobra, widzieliście drugie podejście, teraz no tak widzicie, na styk doleciałem, chciałbym gdzieś dotąd dolecieć, więc to będzie dzisiaj ostatnia próba. Jak zostawicie tutaj 5 lajków, to zrobimy z tego miniserię, a jak nie, to będziemy sobie tak po prostu jeździć, skakać, budować, no wiecie, nie? Więc lecimy trzecie podejście. Jak widzieliście, to uderzyłem prawie w kameramena. Nic się jemu nie stało, ani mi. Jedyne co, to tylko wpadłem w krzaki. Obowiązkowe 5 lajków, jak mówiłem, jeżeli chcecie tą serię. No i co, ja się z wami żegnam. Idę do domu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!